Patrz, jaki gość. Można go pozbawić kończyny. O, teraz w końcu. No i już nie ma kończyn. I teraz dopiero jakie on cuda zaczyna robić. No ale ten, na tym się poznaliśmy. Ojej. Patrz, jeszcze pójdzie. Nie dam ci wejść. Patrz, poszedł, mimo że nie ma tego. Nie ma, że fioletowego paska, to i tak sobie poszedł. I odrosły mu kończyny. Oż ty.
Pff. Czekaj. No, w Wukongu też taki był. Akurat w Wukongu jest na sposób, używasz przedmiot, jesteś odporny, no tak. No w Wukongu ciekawie rozwiązali ten jakby problem zmniejszenia poziomu trudności. Nie no. Boże, nie wierzę. Kolejna faza? Ale tarczę ma. Nie no, już nie będę beształ tych bossów, bo się przekonuję za każdym kolejnym, że są zajebiście zrobione. Sly Gamer, ja mam wrażenie, że każdy boss to tak jakbyś trochę z Ishinem walczył.
Not necessary, General.
Na takiej zasadzie, że jak już go pokonujesz, to pokonujesz go niemal perfekcyjnie, bo oni mają po HP na wiesz, na 7-8 minut walki.
It's been my dream to fight side by side with the great General Khazan.
Everyone else thinks I'm a traitor.